Cześć ludzie kochane, to znowu ja. Teraz to chciałem powiedzieć wam taką informację, żeby wam pomóc. Tutaj nie łamię regulaminu, nic nie... Zaraz, może ja zacznę od początku, bo się pogubię. Jeżeli ktoś kiedyś będzie partnerem, to ja wam powiem, czego nie należy robić, żeby film nie nadawał się do partnerstwa. No, regulamin czytałem nie raz, nie dwa, ale nie doczytałem może wszystkiego. Latka lecą, może nie aż tak błyskawicznie przeczytam. O co chodzi? Mój pierwszy film, zobaczcie jak chcecie, pierwszy film to tam jest pół minutki, na molo go kręciłem w Brzeźnie. Pokazuję morze i molo. I to ten pierwszy film mój to w ogóle chciałem spróbować. I tak do YouTube'a się dostałem, tym pierwszym film. Oglądalność ma no prawie 10 tysięcy razy oglądany już był, ale nie ma możliwości zarabiania. Tam kciuki w górę, jeden komentarz, ja dopisałem to, czyli dwa komentarze, trochę kciuków w górę, ale prawie 10 tysięcy wejść i <clears throat> nie ma możliwości zarabiania. Myślę, kombinuję, no nieładny, krzywy, bo pierwszy, bo robiony aparatem, a nie kamerą. Co ja się namyśliłem? Dzisiaj przez przypadek wchodzę do regulaminu, jeszcze raz czytam, tam o partnerstwie i tu właśnie jest ważne. I ja do tego filmu, jeśli już to mówiłem, że nie wiedziałem, to mój pierwszy film i tak dalej, tak dalej, podmieniłem muzykę, żeby to było łatwiej. Bo tam w sumie ja nic nie mówiłem, ja nie wiedziałem, jak się mówi na filmikach, na vlogach, czy co się mówi, co się opisuje. Także był tylko szum i mucha tam brzęczała, widać tam muchę. I żeby było pięknie, podmieniłem dźwięk. A jak podmieniłem muzykę, to już jest nieoryginał. I dlatego nie ma możliwości zarabiania na tym filmie, nie ma reklam. Może tam są jakieś reklamki, ale na nich nie zarobię.
I o co chodzi? Jeżeli, jeszcze raz tak tylko podpowiadam dla młodych, właśnie, którzy <clears throat> będą partnerami kiedyś. Jak już zrobicie jakiś film, nawet jakbyście pokazali morze, jezioro, brzozę, ja nie wiem co, ptaka lecącego w powietrzu, <clears throat> nie podmieniajcie dźwięku, bo nie zarobicie na tym nic, to już nie jest film oryginalny. A najważniejsze to czytajcie dokładnie, a nie tak jak ja, właściwie pobieżnie regulamin. Tak samo i, że ja nie mam banera. No nie mam, bo ja dostałem link z YouTube'a, żebym wkleił tam, gdzie w miejsce tła kanału. Ja to zrobiłem i ja partnerstwo mam, ale nie mam banera, bo coś tam, bo może nie umiałem go wymyślić, powiedzieć, jak ja mówię, i też na pewno pisałem, nie zależy mi na banerze i tych dodatkach, bo ja nie wiem, jak to robić. Ja mam tylko jedną rękę, mi jest ciężko pisać, co dopiero jakieś tam banery, zakładki, wstawki, ja tego nie dam rady robić. Ale najważniejsze to jest to, że ja wam mówię, jak podłożycie inny dźwięk, to nie jest oryginał i nie będziecie na tym zarabiali. Dobra, to tyle. Się rozgadałem, zaraz się pogubię i wam pomieszam w głowach. Trzymcie się, cześć.